Mam dzisiaj dla Ciebie mroczną historię, która może przytrafić się każdemu, również Tobie. Wyobraź sobie sytuację. Jesteś ofiarą wypadku samochodowego. Szczęście w nieszczęściu, unikasz uszkodzeń głowy i górnej części ciała, ale niestety jakiś metalowy element przebił ci nogę w okolicy tętnicy. Masz szczęście, że ratownicy byli blisko i zahamowali upływ krwi, bo zacząłeś czuć, że odpływasz. Szybki transport do szpitala i natychmiastowa decyzja. Potrzebujemy krew. Jesteś umiarkowanie przytomny na tyle, by ktoś wykonał z twojego telefonu połączenie do twojej mamy, która pamięta, jaką masz grupę krwi. Średnio kojarzysz, co się dzieje dalej, ale po paru wędrówkach korytarzami na łóżku szpitalnym oraz przeskokach między świadomością jesteś podłączony do maszynki pompującej w ciebie świeżutkie, życiodajne osocze. Jesteś uratowany. Ale czy na pewno? Przy wymianie pojemnika z krwią wczytujesz się w końcu w napisy na woreczku i zamierasz. To nie twoja grupa krwi. Nie jesteś pewien jednak, że dobrze odczytałeś, więc ponownie czytasz. Szukasz w pamięci swojej grupy. Raczej to nie ta, ale jak zrobisz panikę, a to jednak może ta? Nie, to na pewno nie ta. Czujesz, jak twoje ciało ogarniają natychmiastowo zimne drgawki. Pot pojawia się na czole, to na pewno nie ta. Czujesz jakieś kłucie w sercu. Masz przeczucie zbliżającej się zagłady. Będziesz umierać. Miałeś kiedyś coś takiego, jak poczucie zbliżającej się zagłady? Zanim wyjaśnię ten problem, pozwól, że opowiem jeszcze jedną historię. Gdy miałem jakieś 10-11 lat, moi nieco starsi koledzy, którzy trochę lepiej orientowali się w tak zwanych osiedlowych klimatach, wykorzystali do samego końca moją dziecinną naiwność. Pewnie nawet nie wiedzieli do końca, co zrobili, ale ja pamiętam to po dziś dzień. Nastraszyli mnie, że zostałem namierzony przez lokalny gang dealerów i że jak jutro będę szedł do szkoły i nie zgodzę się wziąć od nich działki narkotyków, to zostanę przez nich wywieziony gdzieś autem i zostawiony na śmierć gdzieś w lesie. Historia była odrobinę może bardziej złożona niż to, co powiedziałem. Zawierała w sobie trochę detali, co sprawiało, że była bardzo wiarygodna dla jedenastolatka, naiwnego jedenastolatka. Dokładając do tego historie osiedlowe, jakie słyszałem w latach 90., wszystko w moim młodym mózgu jakoś się łączyło w logiczną całość. Tamtej nocy nie mogłem spać. Obsesyjnie zacząłem obawiać się tego, co wydarzy się jutro. Dostałem napadu paniki, bo oczywiście nie chciałem umierać, ale nie chciałem też mieć nic wspólnego z tymi typami. Nie chciałem też mówić niczego rodzicom, bo oczywiście był to element tej strasznej historii, że jak przecież komuś powiem, na przykład rodzicom, to już na pewno mnie porwą. Więc dusiłem to w sobie całą noc, wręcz dosłownie dusiłem się. Miałem poczucie, że spadam w taką głęboką studnię bez dna. Towarzyszyła mi depresyjna pustka, poczucie zupełnej niemocy i poddania się. Całą noc chodziło za mną coś, co można było nazwać przeczuciem zbliżającej się zagłady.
Rano, blady jak ściana, spakowałem plecak. Wyszedłem z miękkimi nogami, nie mając już sił na nerwowy szloch. Nic się nie wydarzyło. Nikt mnie nie porwał, żaden dealer mnie nie złapał. Swoją drogą na uboczu, pamiętacie te akcje antynarkotykowe w szkołach pod koniec lat 90., na początku 2000, gdzie straszono tymi darmowymi działkami, jakie miało się dostać od dealera, który miał wkręcać młodzież w nałóg? No więc ja nigdy nikogo z darmową działką nie spotkałem. Tak czy inaczej, ta banda cymbałów, która zagrała na mojej naiwności, miała ubaw popachy. Ja traumatyczne wspomnienie do końca życia. Skąd jednak wiem, że nazywało się to właśnie tak, czyli przeczucie zbliżającej się zagłady? A bo jak to ja, szykuję kolejną animację i materiał na kanał i trafiłem na taki specyficzny symptom medyczny. Bardzo specyficzny, bardzo intensywne poczucie, że coś tragicznego zaraz się wydarzy, pomimo że nie widać żadnego zagrożenia. Towarzyszy często temu atak paniki. Źródła są głównie psychiczne i towarzyszy temu najczęściej taka niemożliwa do zatrzymania spirala myśli o nadchodzącej śmierci. Okazuje się, że nie jest to jakaś specjalnie nowa rzecz. Mamy nawet łacińskie określenie takiego stanu. Jest to angor animi. Poczucie, że pacjent właśnie umiera. Dlaczego tak właśnie jest? Jako najczęstsze cztery przykłady występowania tego syndromu podaje się pierwszy jako najczęstszy, absolutnie przerażającą sytuację, jak po transfuzji krwi okazuje się, że podali ci złą grupę. Niby wszystko jest jeszcze okej, ale wiesz, że zła grupa krwi to bardzo prawdopodobny koniec i nie ma na to żadnego, żadnego ratunku. Gorzej, bo takie przeczucie zbliżającej się zagłady może rozpocząć się również po poprawnej transfuzji, gdyż nawet po dobrej transfuzji możesz dostać gorączki, drgawek, bólu głowy czy mięśni, czy skoków ciśnienia, a to może momentalnie wywołać myśl, czy aby na pewno dostałem dobrą krew? I nakręcić spiralę paranoi i paniki. No i muszę przyznać, że to naprawdę przerażająca myśl, nie mogąc nic zrobić. Drugim częstym syndromem medycznym są wszelkiego rodzaju zawały i okołozawałowe problemy sercowe. Czasami wręcz ciężko powiedzieć, na ile to problemy z krążeniem i pracą serca, a na ile to efekt nakręcenia się chorego, który właśnie wpada w studnię umierania i lamentu. Trzeci medyczny symptom, przy którym często towarzyszy wpadanie w taką spiralę, to wybudzenie się po poważnej operacji, w tym po poważnych transplantacjach. Umysł wtedy może narzucić taką paniczną narrację, że to niewłaściwy organ, że coś jest nie tak w organizmie, coś obcego i zaraz umrę. No i czwarty medyczny symptom to bardzo ostra reakcja alergiczna, zagrażająca życiu, na przykład użądlenie przez owada, na który było się uczulonym przez całe życie i może wymagać to natychmiastowej pomocy, ale w szczególności może to wywołać totalny atak paniki.
Jak spojrzysz na te cztery przykłady, to chociaż są one przepełnione pewną dozą paranoicznego rozgrzebywania, to nie są one bezpodstawne. Coś się jednak w środku w organizmie podziało. Nowa krew, stan przedzawałowy, czy wycięcie jakiegoś organu lub kontakt z substancją alergiczną. No mamy chociaż racjonalny punkt zaczepienia do tego napadu paniki. Jednak poczucie, że nadchodzi nieuchronny koniec, może towarzyszyć różnego rodzaju zaburzeniom i chorobom psychicznym, z których wymienia się zaburzenia lękowe, ataki paniki, chorobę afektywną dwubiegunową czy depresję. Ja, mając 11 lat, nie miałem ani transfuzji, ani ataku serca wtedy, ani operacji, ani reakcji alergicznej. Ja miałem poważny atak paniki związany z idiotyczną historyjką opowiedzianą przez osiedlowych kolegów. To też pokazuje, jak silna jest wyobraźnia i psychika. Przerażająco silna. Gorzej, jeśli masz realne zaburzenie, które gra z twoim poczuciem własnej wartości i wpadasz w spiralę narracji o tym, że nic nie ma sensu, że ty nie masz sensu, że jesteś bez wartości, że nie ma dla ciebie żadnego wyjścia, że nic cię już nie czeka, że to już jest koniec po prostu. Pamiętaj, że jeśli cię to spotka, to jest to fałszywa spirala narracyjna. Pamiętaj o tym. Jest bardzo przejmująca, jest bardzo przekonywująca, ale nadal fałszywa. Łatwo dać się jej porwać. Mam nadzieję, że świadomość istnienia takiego syndromu jak przeczucie zbliżającej się zagłady pomoże ci rozpoznać taką trudną sytuację, kiedy już wystąpi, no i zareagujesz wtedy właściwie. Odrzucisz tę paniczną myśl, odrzucisz tę paniczną narrację, skupisz się na neutralizacji problemu albo po prostu weźmiesz tych 10 wdechów, po prostu wyjdziesz z pomieszczenia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To tylko się dzieje w mojej głowie. To tylko w mojej głowie. Parę wdechów i wracamy do życia. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny, a już na pewno bezpieczny. Cześć.